Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj drugi dzień w Bułgarii. <clears throat> Wjechaliśmy wczoraj tak na szybko wieczorem do Bułgarii. Znaleźliśmy miejsce do spania nad jeziorem. Wjazd był tak offroadowy, że myślałem, że kampera mi przewróci. Nawet nie, nie o to chodziło, że tam były jakieś nie wiadomo jakie wielkie dziury, bo, bo droga była dobra. <laughs> Tylko jej kąt nachylenia boczny <laughs> był dosyć sporawy, także kamper o mniej więcej tak jechał i co chwila myślałem, że po prostu mnie przewali. Dzieciaki prze, przerzuciłem na drugą stronę dla równowagi, jak na łódkach. No i dojechaliśmy, bo tam nie było nawet jak wrócić z tej drogi. Dojechaliśmy na brzeg jeziora, piękna noc, e, wspaniałe widoki. No i rano trzeba było stamtąd wyjechać. Zobaczcie tutaj szybciutko, wrzucę wam trochę materiału, jak to wyglądało.
Przechył tu mają nieco.
Widzieliście ten kąt nachylenia mm, drogi? Jak tam e, na horyzoncie najlepiej to widać, bo sama droga tak nie wyglądała z szoferki, ale powiem wam, że grubo było. A i tak wyjeżdżałem nie tą drogą, co wjeżdżałem, bo, bo ta była już lepsza niż ta, którą wjeżdżałem, bo tą, co wjechałem, to już stwierdziłem, że nie wyjeżdżam w tą stronę, nie da rady. No dobrze, e, słuchajcie, teraz tak. Van life to nie rurki z kremem, różnie bywa. To nie jest tak, że zawsze się podjedzie na jakąś super stację serwisową, kraniki, woda, serwis. Nieraz po prostu trzeba łatać sobie tą wodę, łapać wtedy, kiedy ona jest.
A szczególnie w takich krajach jak tutaj Bułgaria, po prostu z tą wodą jest trochę trudniej, jeśli chodzi o kampery. No to podjechaliśmy do takiego źródełka. Do źródełka i tutaj, słuchajcie, dzieciaki e, tankują wodę. O, przy okazji gimnastyka. Proszę. Pomalutku, pomalutku. pięć litrów za pięcioma litrami. dwadzieścia takich butelek do kampera. I mamy nalane. Niestety z tą wodą różnie bywa, więc jeżeli woda jest, zawsze dopełniamy, bo nie wiadomo, kiedy będzie następna. Tak jest, to są wyzwania van life'u. Lepiej wodę mieć, niż jej nie mieć. Dzisiaj jeszcze Bułgaria, a jutro Turcja. Chcemy dojechać teraz nad morze, okolice Burgas. Tam trochę posiedzieć, parę godzin tak bardziej w spokoju, przygotować się na tą Turcję. No i jutro Turcja. Nie wiem, czy Stambuł, albo pod Stambuł, a, a potem Istanbul. Fantastyczne miasto, nie byłem tam osiemnaście lat, mam nadzieję, że będzie fantastycznie.
Nie, jeszcze nie wjechałeś. O, teraz wjechaliśmy. Turcja!